Co roku na samorządy lokalne nakładane są nowe zadania edukacyjne. Niestety nie idzie to w parze ze subwencją oświatową, która pokrywa tylko część niezbędnych wydatków w tej dziedzinie. Niedawno podjęto decyzję na temat budżetu wejherowskiego. Zabezpieczono w nim oczywiście środki na oświatę.
Na rok 2013 budżet oświaty będzie już wynosił ponad 50 milionów złotych. A więc to jest 36% całego budżetu wydatków na wszystkie zadania, które jesteśmy zobowiązani. I tylko powiem, że wstępna subwencja oświatowa, którą mamy prawdopodobnie otrzymać, została zaplanowana na kwotę 32 917 455 zł.
Pozostałą część należy zabezpieczyć z budżetu miasta, a są to niemałe środki, bo wynoszą ponad 17 milionów złotych.
Jest to bardzo potężna kwota, za którą można byłoby zrobić wiele zadań. Ale niestety, zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, my musimy zabezpieczyć tą kwotę w tej wysokości.
Na przykładzie chociażby placówek niepublicznych widać, jak wzrasta utrzymanie oświaty przez miasto.
Środki, jakie zabezpieczamy czy przekazujemy do oświaty niepublicznej, to jest kolosalny wzrost. Jeśli tylko powiem, że w 2009 roku wydawaliśmy około 4 milionów złotych, a na rok 2013 prawie 9 milionów.
Z czego zatem wynika tak kolosalny wzrost?
Otrzymujemy dodatkowe zadania w oświacie, dodatkowe obszary, które musimy finansować, a z kolei nie mamy na to wpływu, co się w tym obszarze dzieje. Tak jak dla przykładu przedszkola niepubliczne. Bardzo dynamicznie wzrasta ilość przedszkoli na terenie naszego miasta. W sumie punktów i przedszkolnych, i przedszkoli mamy około 20. Ilość dzieci, które uczęszcza do tych przedszkoli, też bardzo wzrasta. Chwała temu, że funkcjonują, że są takie placówki, bo zaspokajają potrzeby rodzin. Prawda, że dzieci mają możliwość uczęszczania do przedszkoli. Ale my nie mamy wpływu na to, ile tych przedszkoli na terenie miasta może powstać, czy są środki w budżecie, czy nie. Tylko po prostu w wyniku obowiązujących przepisów musimy przekazać nie mniej niż 75% kosztów utrzymania naszego przedszkola i to czynimy.
To nie jedyne podstawowe wydatki związane z oświatą. Wzrasta też ilość nauczycieli korzystających z urlopu dla poratowania zdrowia.
W tym roku szkolnym to jest ilość 23 nauczycieli. 23 nauczycieli, która skutkuje w budżecie oświaty prawie 1 000 000 złotych.
Samorząd ponosi koszty związane z dowozem dzieci niepełnosprawnych blisko 500 tysięcy złotych oraz koszty przeznaczone na działalność stołówek w placówkach, gdzie organem prowadzącym jest Urząd Miasta. Jest to prawie 1 400 000 złotych.